Pan senator Pęk, bardzo proszę.
Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo. Zapewne zastanawiacie się Państwo, skąd ten rekwizyt. Otóż, proszę Państwa, jak dzisiaj wchodziłem na salę obrad, przed tą najważniejszą, było nie było debatą, bo debata budżetowa wszak to najważniejsza debata w roku, to myślałem sobie, że znając pana ministra trojga imion i trojga paszportów, mojego ulubionego zresztą, że będę mógł powiedzieć, że panie ministrze, to co pan mówi, to się nadaje do reality show w szopce corocznej w Teatrze Groteska. Ale muszę państwu powiedzieć, że to, co dzisiaj już usłyszałem, przerosło moje oczekiwania. Dalibóg, to już nie szopka w reality show. To skrzyżowanie Davida Copperfielda z Houdinim. Magik po prostu, artysta, artysta. Wiecie państwo, i uszłoby mu pewnie na sucho, gdyby nie to, że wiewiórki doniosły wraz z tym rekwizytem, jak powstawał w Ministerstwie Finansów budżet. Postawiono ten tygielek, który symbolizuje interesy lobby finansowego, a mówiąc ściślej City londyńskiego. Wrzucono nieco obłudy. Słabo państwo coś reagujecie. Mówię, że wrzucono nieco obłudy, ogromną porcję magii, mnóstwo nieprawdy, zamieszano i proszę państwa, ciach! Jest budżet. Jest budżet, ale panie senatorze Kleina, nie widzę go. Wziął i poszedł. Patrzcie państwo, jaki bidny ten budżet. Ani to prorozwojowe, no w żadnym wypadku, ani prospołeczne. Proszę państwa, jeszcze się martwi, że gdzieś kole kwietnia będą go musieli nowelizować. Proszę państwa, żarty żartami, połóżmy go bidoka, żeby trochę odpoczął, ale tutaj nie chodzi o żarty, bo oto nasz kochany minister, którego nazywają w Europie nie bez kozery sztukmistrzem z Londynu, był uprzejmy stworzyć dokument, który jest czystą mitologią, nie mającą żadnego pokrycia w realiach. Mój przedmówca, a zapewne i następni mówcy nie zostawią suchej nitki, posługując się Spektakularnymi cyframi. Ja tylko poruszę niektóre kluczowe wątki. Co żeśmy tutaj dzisiaj słyszeli? Ano wyszedł pan minister Rostowski i mówi, proszę państwa, jakie zadłużenie? Relatywnie to ono jest w ogóle tycie. A co my widzimy i co słyszymy? Proszę państwa, nasz minister w ciągu 5 lat zrobił tyle długów, co blisko 20 ministrów poprzedników przez ostatnie 15 lat. To jest dorobek pana Rostowskiego i tej koalicji. Mało? To proszę bardzo, to jest 37 tysięcy na łebka w sytuacji, kiedy zarobki nie wzrosły albo wzrosły proporcjonalnie mniej niż zadłużenie, czyli relatywnie na osobę w Polsce zadłużenie gwałtownie wzrosło. No to jak można wyjść na trybunę senacką i najdelikatniej mówiąc tak ordynarnie mijać się z prawdą? No, to się nie godzi. No. Tak się po prostu w przyzwoitym kraju, panie senatorze Kleina, nie robi. I pan powinien na to jako sprawozdawca reagować, mówiąc, panie ministrze, no może nie jest tak źle, no ale dobrze tyż nie. Jest taka piosenka, którą słyszałem w Krakowie. Koalicja rządzi 5 latek z okładem. Wyniki są niezłe. Co drugi już dziadem. I idziecie w tym właśnie kierunku. Idziecie w tym właśnie kierunku. Myśleć! A jak nie potraficie myśleć, to oddać władzę. To oddać władzę tym, którzy wiedzą, co zrobić. Bo w tymże tygielku to pan minister Rostowski o swoich zadbał. Nie ruszył dochodów tych, którzy od lat nie płacą. W żadnym wypadku. Przerzucił sprawnie koszty na najbiedniejszych. Ja nie chcę już tych spektakularnych przykładów tu podawać, ale o jednym już tu mówiłem w tej Izbie, który wręcz był haniebny, że posunęliście się do tego, żeby obciąć ludziom niepełnosprawnym zasiłki opiekuńcze, zyskując z tego 160 parę milionów kosztem 185 tysięcy ludzi najbiedniejszych. Ale przecież tniecie wszystko. Wszelkie wydatki prospołeczne, socjalne, zamykacie szkoły, zamykacie posterunki policji, likwidujecie sądy. Nie ma takiego obszaru, w którym dajecie impulsy prorozwojowe. Tniecie, zamykacie i w mediach mówicie, że jest dobrze i będzie jeszcze lepiej.
A tu, kochani, jest dobrze, ale będzie jeszcze gorzej. Będzie jeszcze gorzej. Jeżeli ta filozofia się nie zmieni, to oczywiście Polska znajdzie się w czarnym dole. Ale mamy też pozytywy. Jeżeli nie w samym budżecie, to wokół budżetu. Otóż słyszymy o tak zwanych inwestycjach polskich. A cóż to takiego te inwestycje polskie? No, złośliwi twierdzą, że to taki rządowy Amber Gold. Będzie taki oscylator i metodą lewarowania będą robić w ten sposób. Tak jak z tym cylinderkiem. Pan minister Rostowski wrzuci stówkę, ciach, hokus pokus i proszę państwa, jest, 3 stówki. <laughs> No i nie ma problemu w ogóle. O co tu w ogóle chodzi? I ktoś śmie krytykować tego dzielnego dżentelmena i ten wspaniały rząd. Tylko że zadłużenie pod te firmy, które wejdą do tego oscylatora, spowoduje, że prawdopodobnie będzie to ukryta prywatyzacja. A wyście już w międzyczasie z prywatyzacji uzyskali 50 miliardów złotych, co najmniej, bo nie wiemy do końca, czy jeszcze innych. I zamierzacie uzyskać w następnym roku wiele więcej. Nawet żeście uzdrowiskom nie darowali, kolejkom linowym, które gdzieś tam od pradziejów były polskie. Nawet zaporę w Czorsztynie chcecie sprzedać jakimś dziwnym, dziwnym podmiotom. Jeżeli to ma być filozofia, która ma dla Polski być ratunkiem, to ja jestem po prostu przerażony. Proszę Państwa, mówił mój przedmówca w szczegółach o tych założeniach makroekonomicznych. PKB na poziomie 2,2. No to żarty są. To są żarty, chyba że spadnie meteoryt, który będzie się składał ze złota, irydu i platyny i nie zmarnujecie tego, bo nawet jakby spadł, to myślę, żebyście zmarnowali. Nie ma takiej możliwości. Dzisiaj szykują się masowe grupowe zwolnienia. Dzisiaj sytuacja firm jest taka, że około 900 firm padło w tym roku, a w przyszłym roku ekonomiści się spodziewają upadku co najmniej 1000. Jeżeli tylko to nastąpi, to wykonanie założeń po stronie przychodów będzie niemożliwe. Zresztą co do poprzednich, to było tak, pani minister, że to, co miało maleć, rosło, a to, co miało rosnąć, malało i mamy dziurę budżetową drugą po Bałcu. Pamiętacie państwo wielką dziurę Bałca. Tym razem mamy 16 miliardów, do których się przyznali, a znając sztukmistrza Rostowskiego, to pewnie pod dywan zamiótł odpowiednią jeszcze kwotę. Proszę państwa, a zapytajmy w takim razie pana ministra, jakim cudem dług Polski według pana ministra to jest 53% PKB, a według Unii Europejskiej 56%.
O co tu chodzi? I gdzie te 60 miliardów się podziało? A te 30 miliardów, które brakuje w funduszach emerytalnych? No taki mały drobiażdżek. Proszę Państwa, otoczenie tego wszystkiego jest dramatyczne. Jest dramatyczne. Ja widziałem różnych hosztaplerów ekonomicznych. Widziałem skrajnych, kostycznych monetarystów, cyrkowców lewicowych. Ale takiego sztukmistrza, dalibóg, przez te dwadzieścia kilka lat działania w sferze publicznej nie widziałem. Panie ministrze Rostowski, pan sobie kpi z ludzi inteligentnych. My na to po prostu nie dajemy zgody. To jest budżet, który nie daje żadnych szans na wyjście Polski z kryzysu. To jest budżet wysterowany w kierunku zadowolenia spekulacyjnych rynków finansowych i kierowniczych gremiów Unii Europejskiej, które mają zapewnić ponoć pańskiemu szefowi awans. Ale ten budżet nie rozwiązuje żadnego z polskich problemów, panie senatorze Augustyn. Żadnego. Jest to po prostu jedna wielka ściema, której my w żadnym razie poprzeć nie możemy. Ale mamy jeszcze kilka rodzynków. Pan minister Rostowski obiecywał nam już dobrobyt, a teraz funduje z panem premierem Tuskiem pakt fiskalny.
Panie senatorze, pan już wyczerpuje 5 dodatkowych minut.
Już będę kończył, panie marszałku.
Dobrze? Ale tak się umawiamy.
Dobra. Pakt fiskalny, który nas będzie kosztował circa 27 miliardów euro. 27 miliardów euro za to, co zawalili nasi bracia z Unii Europejskiej. A oczywiście zarobili głównie Niemcy na tym. I my je zapłacimy, nie mając żadnego wpływu, w jaki sposób będą dzielone. No przecież to jest filozofia, która nie może być przyjęta w środowisku ludzi myślących w kategoriach interesu narodowego i prospołecznego. Jeżeli mamy płacić, to musimy wiedzieć za co, jakie z tego tytułu osiągamy korzyści i czy Polska na tym zyska. A jak do tego dodamy zapowiedzi, które są wręcz na pograniczu horroru, że trzeba wejść do strefy euro jak najszybciej, to ogarnia nas po prostu przerażenie. Ale myślę sobie, że jest czas jeszcze, żeby otrzeźwieć i niezależnie od tego, co się będzie działo, nie szkodzi Polsce, to szkodzi Polsce i polskiemu społeczeństwu. My będziemy tego typu działania obnażać ze wszystkich sił i zwalczać, głosząc prawdę o waszym działaniu, bo jest to działanie sprzeczne z interesem narodowym. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.